Dzień dobry, witam. To jest video, jak obieram karczochy. Przede wszystkim musimy umyć i wysuszyć nasze karczochy z zewnątrz. Do miski dajemy wodę z lodem i do niej wyciskamy sok z jednej cytryny. Ta kwaśna woda nie pozwoli karczochom utleniać się w kontakcie z powietrzem, czyli nie zrobią się czarne. I nasze ręce też nie będą czarne, jeśli je namoczymy w tej wodzie. Zacznijmy usuwać zewnętrzne liście z naszego karczocha. Musimy tyle usunąć, aż napotkamy bardziej miękkie liście, że moglibyśmy nawet jeść na surowo. O, tak, już prawie jesteśmy, widzicie? Patrzcie. Ale miękkie. Dobrze, super. Teraz obieramy łodygę karczocha, ale najpierw odcinamy ostatnią część. Łodygi karczocha nigdy nie należy wyrzucać, ponieważ jest to jedna z najsmaczniejszych części i zawiera najwięcej żelaza. Teraz musimy odciąć górną część liści, która jest twarda. Robimy to w ten sposób, widzicie? Nóż na czterdzieści pięć stopni, ukośnie do góry. Robimy tak, ponieważ wewnętrzne liście są zawsze wyższe, więc równomierne cięcie spowodowałyby ich całkowite odcięcie. Teraz przecinamy na pół i ze środka musimy wydobyć taką małą brodę, taką bródkę, która może się tam znajdować w zależności od rodzaju karczocha lub pory roku. I teraz dajemy do wody. I w ten sposób obieramy całe karczochy, które potrzebujemy dla robić nasz przepis. W międzyczasie przykrywamy papierem kuchennym. Dobrze, łatwo, widzicie? Ja dawałem papier, aby się karczochy nie się utleniło. Dlatego w ten sposób nie brakuje smak i kolor. Teraz pokroicie dla waszych przepis. przepis. Dziękuję bardzo. Do widzenia następnym. Ciao!